Gadająca papuga Mango pomogła policji w Blackpool w północno-zachodniej Anglii rozbić gang handlarzy kokainą. Tak należał do 29-letniej kobitki i pojawił się na nagraniu znalezionym w jej telefonie podczas policyjnej obławy. Na wideo widać kobietę i jej partnera, a w tle słychać, jak papuga mówi 2 za 25. <laughs> Slangowe określenie dwóch porcji kokainy za 25 funtów. Podobno ma teraz dostać koronę i przeprowadzić się do Brazylii.
Chciałem powiedzieć.
I będzie gołębiem. A kurwa na rynku krakowskim. <laughs> Na szaro przemalowana. Wszystkie tam hu, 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 a tam będzie chodziło. Jakiś policjant z Anglii dożywotnio będzie jej pilnował na krakowskim rynku. Albo dostanie fuchę u warszawskiego kataryniarza na Starym Mieście.
Ale żeby na
Czerwone korale, czerwone niczym wino.